Jak? To właśnie oni! Bez ich udziału. Specjalny odcinek. O, gdzie ja jestem? O nie, znowu. Ale w końcu jestem w jakimś innym miejscu. Ej, ty, pomożesz mi? Jak zostawisz łapkę w górę z dzwoneczkiem, to mi pomożesz. Ech, ech. Proszę, zrób to dla mnie. Proszę. Jak to zrobiłeś? To dzięki. Dzięki. Dobra. O, co to jest? Co? Jezu. Antidotum na raka. Co? Antidotum na raka? Co? Parzy. Ach. Wow. Ale to wielkie wszystko. Jestem tu, na dole. O. O. Jestem. Jeszcze tylko kilka centymetrów. Jednak i więcej. Okej. Kiedy się wspinałem na coś innego. Dzień dobry.
Jestem tylko ciałem nieużytym do odcinka poprzedniego, w którym wystąpili, ale się usunął.
O kim mówisz?
O Chmuroku i Lamiaku.
A, słyszałem o nich.
O, ho, po, pa.
Pa.
Ała. Sorry.
Ugh.
A. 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 Jest dzień. O, dobra. Tym razem się nie dam. A. A. Ała. Nic mi nie jest. A. A. A nie, to to łóżko. A. Wio, wio, mój koniku, wio. Jestem tylko. A.
Ała. Ała. Okej. Pójdę może w tą stronę.
Damn. Koniec.
Chmurok i Lamiak! To właśnie oni!